Witajcie drodzy. Dzisiaj w klasycznej przygodzie najbardziej luksusowy Mercedes lat 90. Mercedes S-klasa. S-klasa W140 oznaczenie modelu, a więc samochód, który był samochodem najbardziej luksusowym w gamie Mercedesa w tamtych czasach. Ta generacja S-klasy to tak naprawdę trzecia generacja Mercedesa S-klasy po W116, który był produkowany w latach 70. Następnie we wrześniu 79 roku został zaprezentowany W126 i w 91 roku następcą W126, czyli trzecia generacja S-klasy, jest model W140. Legendy głoszą, że na projekt tego samochodu Mercedes wydał ponad $1 miliard. Nie wiem, jak to jest zweryfikowane, no ale powiedzmy, że tak jest mówione. Na pewno jest to samochód bardzo dopracowany. Samochód tworzony według filozofii wszystko ma być trwałe, solidne, komfortowe, a nie takie trochę plastikowe i takie na odwal się. Tutaj na pewno Mercedes przyłożył się do konstrukcji tego samochodu. Prezentowany egzemplarz to jest Mercedes S-klasa 350 Turbo Diesel, więc tak, jeden z tańszych modeli W140. Turbo Diesel sześciocylindrowy, który odznaczał się mocą 150 koni i 310 Nm. Zobaczcie, tak to wygląda. Oczywiście silnik rzędowy, widzicie, umieszczony wzdłuż samochodu, czyli tak jak patrzymy, samochód, silnik umieszczony wzdłużnie. Skrzynia biegów automatyczna, czterobiegowa, czyli też powiedzmy taka podstawa. Oczywiście tutaj samochód zaczynał się w konfiguratorze od skrzyni manualnej. Tutaj mamy już automat, ale czterobiegowy był też automat pięciobiegowy. Tak wygląda w środku. Tapicerka skórzana. Tak jak widzicie, zaraz Wam pokażę te książki. Fotele elektryczne. Mamy tutaj domykanie drzwi, elektryczne składane lusterka. Nie mamy szyberdachu, tak jak widzicie.
No i mamy bardzo ciekawą rzecz. Słuchajcie, mianowicie jest to wersja jeszcze przedliftowa, 95 rok, ale jeszcze przedlift. I nie ma czujników, zobaczcie, w zderzaku, czujników cofania. Mamy natomiast takie wystające przy włączeniu biegu wstecznego antenki. To jest taki relikt tamtych czasów. Dobra, tutaj mamy, zobaczcie, akumulator. Tu są wyjęte tapicerki, bo kiedy kupiłem ten samochód, to on miał w kilku miejscach taką rdzę. Zobaczcie, widzicie, ona tutaj delikatnie wychodzi. To zostało zabezpieczone parę lat temu. No, samochód jest już ze mną kilka lat, ale takie właśnie elementy zostają. Ok, zamknijmy maskę. Tak się prezentuje S-klasa. Mamy elektryczną roletę tylnej szyby. Też. Mamy tutaj, zobaczcie, takie grube, podwójne szyby. Mamy domykanie drzwi. Zobaczcie, jak to działa. Wystarczy, że delikatnie przymkniesz te drzwi i mechanizm je dociąga. Jest to mechanizm pneumatyczny. Słyszeliśmy tu w błotniku, że ta pompka zadziałała. Drzwi takie, zobaczcie, szyby takie klejone, podwójne. Wszystko po to, żeby w środku było jak najbardziej komfortowo. Mamy tutaj podgrzewanie foteli. Zobaczcie tutaj w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięciostopniowe podgrzewanie. No i <clears throat> tablica przyrządów Mercedesa W140. Więc mamy tutaj, zobaczcie, poziom paliwa. Może włączymy zapłon, żebyście widzieli. Aha, wszystko się pojawiło. Mamy tutaj tak zwany ekonomizer. Tutaj temperatura wody, ciśnienie oleju, szybkościomierz. Tak jak widzicie, ten samochód ma 356 tysięcy przebiegu. 26 stopni Celsjusza dzisiaj jest. Mamy sierpień 2023. No i obrotomierz i zegarek. Jest to diesel, więc zobaczcie tutaj w prawym rogu. Jak wyłączę zapłon, jeszcze raz włączę, zacznie grzać świecę. O, widzicie? I po zagrzaniu oczywiście się wyłącza. Jak to pracuje? No, pracuje jak typowy, typowy diesel, słuchajcie.
Typowy diesel. Mamy tutaj sterowanie szybami, lewa, prawa strona przód, lewa, prawa strona tył. Sterowanie lusterkami łącznie, zobaczcie, ze składaniem. Mamy radio, zobaczcie, z nawigacją. Radio z nawigacją. Bardzo rzadko się to zdarzało. Klimatronik dwustrefowy, czyli oddzielnie, zobaczcie, ustawiana temperatura dla kierowcy, oddzielnie dla pasażera. Pilota chciałem <laughs> powiedzieć, jak w rajdach. Tutaj mamy również sterowanie nawiewami. Tutaj mamy taki schowek płaski. I tutaj mamy schowek taki duży z taką jeszcze tutaj przykrywką. Tak to wygląda. Samochód ma poduszkę powietrzną kierowcy i pasażera. I to by było na tyle. Tutaj w drzwiach, zobaczcie, nie ma żadnych poduszek. To jest rok 95, więc powiedzmy takie podstawowe wyposażenie. Sterowanie szybami oczywiście elektryczne, ale to cichutko działa, słuchajcie. Tylna kanapa elektryczna, jest to wersja tak zwana krótka, ponieważ były jeszcze wersje long, ale tutaj tak i tak jest dość sporo miejsca. Tu jak to w Mercedesach mamy taki schowek na apteczkę. Ładne oświetlenie, ale pokażę Wam coś fajnego. Tutaj dla pasażerów tylnej kanapy jest jeszcze, zobaczcie, takie otwierane lusterka też z poświetleniem. Fajnie to wygląda, co? Tutaj mamy też takie lampki. A to jest, zdaje się, do systemu alarmowego. Nawiew na tył. W drzwiach mamy tutaj też takie delikatnie schodzące popielniczki z zapalniczką. Tu już ktoś wyjął. No i ładne takie ciemne drewno. Mamy też elektryczną roletę. Zobaczcie, to jest ten przycisk. I jak go nacisnę, to roleta, o, zobaczcie. Tada! <laughs> Fajne, co? Zobaczcie, 9,5 rok i to wszystko działa. Pokażę Wam silnik. Mamy oczywiście ABS. Tutaj jest pompa. Wspomaganie kierownicy.
Dobra, wyłączymy go. Niech nam trochę tutaj da spokój. Książki. Zobaczcie, jakie dostałem z tym samochodem. To akurat instrukcję kupiłem oddzielnie. S350 Turbo Diesel. Czyli to jest ten model. Tutaj mamy, zobaczcie, deskę rozdzielczą z klimatronikiem, czyli taki jak ten. Oczywiście ja nie mam wszystkich tych tutaj przycisków, które tutaj są. Zobaczcie. Ale powiedzmy, że jest w miarę taka kompletna. Dobra, popatrzmy na silniki, gdyż w oryginalnych instrukcjach obsługi najlepiej jest patrzeć na parametry. Tak jak wcześniej widzieliście, to jest S350, więc tutaj instrukcja obsługi tyczy się silnika diesla, który ma 110 kW, czyli 150 koni, 310 N, 3449 pojemności. Średnie spalanie, zobaczcie, użyte felgi 7,5 J16. Akurat udało mi się takie felgi kilka lat temu kupić. To są oryginalne felgi do Mercedesa S-klasy, czyli te szerokie. Rozmiar to 235 na 60 R16. To wtedy było duże koło. Dzisiaj szesnastka jest w samochodach małych miejskich. A kiedyś to było właśnie w tych samochodach. 5,11 długość tego samochodu. Wersja long miała 5,21, czyli była 10 cm dłuższa. Waga 1940, maksymalna 2590. Na czwartym biegu 185 na godzinę szedł. Nie za dużo powiecie. No nie za dużo. No i tutaj inne dane techniczne. Samochód kupiłem wiele, wiele lat temu. No niestety od pośrednika, nie bezpośrednio od właściciela, ponieważ no akurat mam takiego pecha, albo nie, <laughs> że no nie zawsze mi się uda kupić samochód bezpośrednio od właściciela. Wiem od tego pośrednika, że ten samochodem jeździł jakiś starszy, starszy pan. Tutaj mamy książkę od wersji 300 SD, czyli ten silnik 3-litrowy diesla.
95 rok, zobaczcie, Mercedes-Benz salon, tak wyglądał kiedyś. Tu mamy książkę z dealerami w Europie, a tu jest jakaś gwarancja. Co to jest? O, jakieś informacje odnośnie gwarancji. I tutaj mamy locking system with remote control, czyli system zamykania zdalnego. Tak, samochód ma oczywiście centralny zamek ze sterowaniem pilotem. Co tutaj mamy jeszcze? O, a to już jest następca tego modelu, czyli 220, W220. Stan tego samochodu. Słuchajcie, samochód ma rocznik 95, ponad 350 tysięcy przebiegu. No i może teraz przyjrzymy się, jak on wygląda technicznie. Zobaczcie, tutaj jeśli chodzi o maskę, nie ma żadnej rdzy. W świetnym stanie. Samochód ma akurat ten. O, tutaj coś pęknięte mamy. Ma już białe kierunkowskazy. Na samym początku wydaje mi się, że one wychodziły z kierunkowskazami pomarańczowymi. Gdzieś taki widziałem, ale głowy nie dam. Tutaj są takie ładne, zobaczcie, listwy chromowane na tym zderzaku. Z lewej i z prawej strony, pod lewym i prawym reflektorem. O, ładnie nam się domknęły. Jeśli chodzi o nadwozie, samochód ma kilka takich miejsc, które no widać, że ktoś niespecjalnie tam patrzył, czy się zmieści, czy nie, albo ewentualnie wymagało to jakiejś tam małej nieuwagi. Tutaj mamy jakąś delikatną wgniotkę. Wygląda to tak, jakby ktoś od wewnątrz coś dokręcał i coś mu tu nie pykło. Lusterka, wiadomo, delikatnie tam na rantach uszkodzone. Tutaj mamy największe uszkodzenie tego samochodu, więc tylny błotnik tu w tym miejscu wgnieciony, zarysowany zderzak, aż zobaczcie, zderzak wszedł pod błotnik. Tak, w takim stanie samochód już kupiłem, no to ewidentnie trzeba zdjąć zderzak, trzeba to wyklepać, naprawę blacharską zrobić i będzie lala.
Samochód miał hak holowniczy, tak już go kupiłem i z tym hakiem został. Także być może było tutaj w przeszłości coś ciągane. Może jakiś jacht albo kemping. Bywały S-klasy z regulowanym zawieszeniem. Tutaj akurat w tym modelu tego nie ma. No i jeśli chodzi o S-klasę, to taki absolutny biały kruk to roczniki 9.8, takie specjalne edycje na Stany Zjednoczone. Wychodziły 600 sztuk ich w kolorze chyba czarnym. Czym się najbardziej wsławił ten samochód? Raz jakością wykonania, dwa właśnie w tym modelu wiele, wiele lat temu, chyba właśnie w roku 95 albo 7, w tunelu we Francji zginęła księżna Diana w tym wypadku drogowym. No i tutaj żaden pancerny samochód nie pomoże, jeśli nie jesteśmy zapięci w pasy bezpieczeństwa. Pamiętajcie o tym, to jest bardzo ważne. Dzisiaj samochód prezentuje się no tak sylwetką taką trochę ociążałą może mieć. Często mówiono na niego locha, bunkier na ten samochód. Ale jeśli chodzi o jakość, to lata 90. to był top topów. Powyżej tego samochodu, jeśli chodzi o luksus, to był już chyba tylko Rolls-Royce. Bo ani Jaguar w tamtych latach, ani nawet BMW, no chyba nie dorównywało temu, co reprezentował W140. 91 rok, czyli kiedy zaprezentowano ten model, to były czasy, kiedy jeszcze BMW miało E32 siódemkę. No i inni producenci to na przykład Peugeot miał 605, Volkswagen nie miał żadnego modelu tego typu. Audi to setka, tak?
Pokażę Wam jeszcze, jak się składają lusterka. Tutaj mamy, zobaczcie, sterowanie tym centralnym zamkiem przez podczerwień. Tutaj mamy też takie kontrolki, zielona, czerwona. One powinny migać, kiedy zamykam samochód. Zobaczmy, czy to działa. Działa, widzicie? Zamknięte. Teraz go otworzę i zielona się świeci, otwarte. Tak, miałem Wam pokazać, jak działają te elektryczne lusterka. Musimy oczywiście włączyć zapłon. I tutaj ten przycisk skierować na dół i go pociągnąć, że tak powiem, tak na dół. Zobaczcie. Widzicie, jak ładnie? I to działa. Tyle lat ten system działa. Elektryczne fotele też Wam pokażę. Zobaczcie, sterowanie tutaj na drzwiach. Tutaj mamy zagłówek, czyli góra, dół. Widzicie? Jak ładnie działa. Tutaj mamy ten drugi oparcie, czyli mogę oparcie położyć lub do pionu. Niestety nie mamy łamania takiego jak w BMW. I tu mamy sterowanie fotelami oddzielnie. Zobaczcie, dolna część, widzicie? Czyli ten górny suwak, on tylko przesuwa dolną część od siebie do siebie. No powiedzmy, wysuńmy to, żeby to było, niech to oddycha. No i tutaj mamy też pochylanie fotela, widzicie? Cały idzie do góry albo na dół. Tak, tak zwaną kołyskę możemy zrobić, widzicie? Tak. No i mamy oczywiście cały fotel góra i dół. Cześć malutka, jak tam żyjesz? Jak tam, Mysinka? No, a więc tak to działa. Tylne kanapy bywały elektryczne i podgrzewane. Tu akurat w tym modelu nie mam żadnego sterowania tylną kanapą, jest podłokietnik, no i te lusterka na górze. Rolet też bywały rolety. Ja tu rolet nie mam, rolety natomiast bywały. Tutaj jest roleta tylko na tylnej szybie.
A jeszcze Wam pokażę te antenki, jak wychodziły. Czyli tak, mamy włączony zapłon. Musimy wcisnąć hamulec i włożyć bieg wsteczny. I teraz powinny... O! Widzicie? I system ten pneumatyczny wysunął nam te antenki, które pomagały orientować się kierowcy, gdzie jest tył samochodu. Tutaj jeszcze sporo wystaje ten hak. Może to dobrze, dzięki temu ten zderzak jest mniej zdewastowany z tyłu, bardziej z boku. Dobra, teraz włożę na parking i zobaczcie, te antenki zaraz nam się powinny schować. O, widzicie? Chwilę to potrwało i obie się schowały. Fantastyczna sprawa. No taki <laughs> element wyposażenia samochodu, który dzisiaj próżno jest szukać w dzisiejszych autach. Mercedes S klasa W140. Szerokość 1,88 m, więc wcale nie jest tak szeroki na tle dzisiejszych aut. Ale kiedyś w latach 90. to był absolutny, absolutny top. Absolutny top. O, trochę się wzrywa wiaterek, więc chyba będziemy kończyć pomalutku. Tutaj mamy delikatnie, zobaczcie, przerysowane drzwi. Delikatnie też tutaj błotnik, no ewidentnie tutaj ten pan miał problemy ze zmieszczeniem się pewnie. Ale fajnie, że samochód jest w miarę w oryginale, kompletny. No i tak naprawdę w tym samochodzie wszystko, wszystko działa. 220 to chyba nie dla tego silnika. Też zobaczcie, oryginalne wszystko jest. Mamy korek, wlewu paliwa. Wlew dość taki mały na tle dzisiejszych, co? Samochodów dzisiaj produkowanych. Ładna dzisiaj pogoda. Serdecznie Wam dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku Klasycznej Przygody. Cześć!